Siemano, witam. Nagrywam ten filmik, właściwie on będzie bardzo króciutki, bo mam do was prośbę, takie pytanie. Robię aktualnie system awansów. I teraz się zastanawiam, jak zrobić to najlepiej, żeby wam się po prostu spodobało, co nie? Powiedzmy, że jestem na takim etapie, zrobiłem sobie G U I i powiedzmy, że jestem dowódcą starego obozu, co nie? Dam sobie tutaj statystyki, widać, jak, widać jaką mam gildię. I teraz, yy, myślicie, że byłoby spoko, jak na przykład podchodziłoby się do gracza, namierzało go, dawało się na przykład lewy shift i jeśli jesteś dowódcą, to pokaże ci się na przykład panel awansu dowódcy starego obozu. Jeśli byś był na przykład, nie wiem, tam dowódcą e, najemników, to by ci pokazało panel awansu dowódcy nowego obozu. I teraz tak, wybieramy sobie po prostu tutaj, na jaką klasę byśmy chcieli awansować kogoś, co nie? Na przykład na kopacza. I co myślicie, fajnie by było, jak na przykład kiedy dawalibyście awans, osoba ta osoba dostawałaby expa, plus jeszcze podstawowy ekwipunek, co nie? Bo oczywiście lepszy to sobie już y, zrobi albo sama, jak będzie umiała, będzie miała kowalstwo, albo po prostu zrobi tej osobie kowal ekwipunek, co nie? I na przykład, nie wiem, e, jakbym awansował gościa na strażnika, to by dostał początkowy jakiś tam miecz, początkowy pancerz strażnika, no i expa, co nie? I tak samo to by działało na degradacji, co nie? Że to by już automatycznie wykrywało, że jak ktoś jest strażnikiem i na przykład chce go dać, zdegradować na cienia, albo na, na przywódcę cieni, znaczy to nie wiem, czy to degradacja na przywódcę cieni, na kopacza, to wtedy automatycznie na przykład, nie wiem, usunie mu pancerz, yy, nie wiem, może expa mu troszkę odbierze. Właśnie to jest do przemyślenia i tak właśnie chciałbym się dowiedzieć od was, czy macie jakieś fajne pomysły na, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o ten temat, bo jak widać ja serwa jeszcze rozwijam, jeszcze, wciąż go rozwijam i zamierzam go rozwijać, aż w końcu powstanie już kompletny serwer do gry. Więc podawajcie mi w komentarzach jakieś pomysły, być może jeśli będziecie mieli jakieś fajne, to wezmę je pod uwagę i wdrążę w grę, nie? Trzymajcie się, no i chyba to na tyle, co nie? Trzymajcie się, pozdrawiam. Ogólnie tutaj mam wszystkie itemki już z Gothica jedynki, co nie? Łuki, nie łuki, bla bla bla, ale to już jest na inny temat. Dobra, trzymajcie się, siemano, pozdrawiam was, hej!